Angielskie słowo pushback, które tłumaczy się dosłownie jako odpychanie, um, polega na usunięciu uchodźcy z terytorium danego kraju w sposób niezgodny z prawem. My w grupie Granica mówimy o tym, że są to wywózki, bo najczęściej te osoby są gdzieś tam wojskową ciężarówką, jeszcze z zasłoniętymi tablicami, wywożone do strefy stanu wyjątkowego, prawdopodobnie pod samą granicę. Z relacji uchodźców wiemy, że zdarza się, że są zostawiani na bagnach w rezerwacie białowieskim, um, albo zmuszani siłą do przejścia na stronę Białorusi. Praktyka pushbacków nie jest, wywózek nie jest polskim pomysłem. Niestety z przykrością muszę powiedzieć, że jest to mniej więcej średnia europejska. W Grecji łodzie z uchodźcami są zawracane na pełne morze i zostawiane tam bez silnika. Um, na granicy bułgarskiej ludzie sobie urządzają polowania na innych ludzi. W Chorwacji, czy w ogóle na szlaku bałkańskim popularne jest szczucie psami, żeby zmusić ludzi do e, opuszczenia kraju, przejścia przez granicę na drugą stronę. Natomiast od kilku dni Polska jest pierwszym krajem Unii, który nie tylko taką praktykę chce zalegalizować, czy zalegalizował w cudzysłowie, bo ustawa została przyjęta, weszła w życie, ale to nie sprawia, że jest legalna. Um, jeszcze się tym chwali. Tak, kiedy pojawiły się pierwsze raporty o tym, um, co się dzieje w Grecji, władze greckie zaprzeczały temu na wszystkie możliwe sposoby. Mówią, że to jest nieprawda, że to są fake news, że jakiś wymysł aktywistów. Okej, to była jakaś, może nieporadna, ale jednak kampania oporu, bo uważali, że mimo wszystko pretendujące do miana demokratycznego państwo będące członkiem Unii Europejskiej no nie może się publicznie przyznawać do tego, że łamie prawa człowieka. Polska nie tylko się przyznaje, ale jeszcze oczekuje pochwały, poklepania po plecach i informacji: dobrze robicie, tak trzymać.